A podaj mi jeszcze dokładnie, jakbyś mógł przeliterować twoje QTH. Twój gorad przeliteruj, proszę.
Ну, Томас, мой город Актюба, Актюба. Это Татарстан, Татарстан Republic. Казань, capital city Казан. Мой город Актюба. Вот big city Бугульма, Бугульма, 54, 40 километр Бугульма city. Understand?
No, paniał, wszystko w porządku, wszystko przyjąłem. Mój gorad to jest Kołobrzeg, Polska, no Polsza. To będzie tak, Kilo, Oskar, Lima, Oskar, Bravo, Romeo, Zulu, Echo, Golf. Jeszcze prosiłbym, żebyś się przedstawił, bo ja tą rozmowę nagrywam na telefon, rozumiesz, nagrywam, to potem na YouTubie byś się zobaczył, jak wychodzisz w Polsce.
QSL, no проблема this moment 5556 for your report. Вот атмосфера помех вот встала 540 frequency. И много на QSY помех. <laughs> Oh my God. Okay, Thomas, thank you. Dziękuję, QSO 73. No problem, полицай, no problem. От мобиль, мобиль. Good luck, good DX, Thomas, bye-bye.
No, dziękuję bardzo, 73 dla Ciebie, 73 for you. Jak to było po rosyjsku? A, spasiba большое, paka paka.
Yes, все правильно. Thank you very much, это большое спасибо, Russia speak. Пока-пока, это good luck, bye-bye, пока-пока, bye-bye, это по-русски. Good luck.
Good luck, good luck, 73.
QRZ.